Cześć wszystkim! Tak, wiem, szok. Dzisiaj nagrywam dla Was vloga. Vloga na moim kanale nie było już naprawdę bardzo długo, kilka miesięcy. Ostatnio jak nagrywałam dla Was vloga, to mogliście zauważyć, że wracałam do pracy i właśnie od tamtej pory pracuję bardzo dużo. Niestety na nic nie mam czasu. Nie narzekam, dlatego że ja naprawdę lubię bardzo pracować i jestem mega zadowolona, że w Wielkiej Brytanii wszystko już wróciło praktycznie do normy. Tak jak wiecie, ja z reguły vlogi dla Was nagrywam, jeżeli się coś dzieje. Nie lubię nagrywać takiego dnia codziennego, dlatego że on jest mało ekscytujący i normalnie nie robię nic ciekawego, nic takiego, o czym bym mogła tego vloga dla Was nagrać. Natomiast dzisiaj jedziemy na wycieczkę, zbliżają się urodziny mojego syna, normalnie gdzieś jeździmy do jakiegoś Legolandu czy też zoo. W tym roku stwierdziliśmy, że pojedziemy sobie na wycieczkę. Znaleźliśmy bardzo fajne miejsce, które nazywa się Seven Sister Cliffs. Wygląda bardzo ładnie, bardzo efektownie, są to klify nad morzem, naprawdę na zdjęciach, na Google wyglądało to mega fajnie. Właśnie tam się wybieramy, są to takie trochę przedwczesne urodziny, dlatego że on ma dopiero urodziny w piątek, dzisiaj jest poniedziałek, ale ja niestety nie mogłam sobie ogarnąć żadnego dnia wolnego, dlatego właśnie jedziemy dzisiaj. Ja teraz idę się jeszcze do końca ogarnąć i już pewnie zobaczę się z wami po drodze. Przycisz trochę muzykę. Przychodzę z małym update'em, już jedziemy od półtorej godziny.
Teraz jedź w prawo.
Jak to?
Od półtorej godziny i zostały nam 52 mile, to jest jakieś 120 kilometrów. Dziecko się uśpiło. Jak to się nazywa? Fast travel mode?
Dwa strzały.
Fast travel mode, czyli obudzi się już pewnie na miejscu. Jak na razie pogoda jest całkiem w porządku, chyba nie będzie padać, bynajmniej mam taką nadzieję. I widzę się już z wami, jak dojedziemy.
Okej, jesteśmy gdzieś na jakimś parkingu i muszę przyznać, że bardzo tu jest ładnie. Strasznie peaceful. Idziemy teraz, szukamy właśnie tego klifu.
I żeby zastopować, to też tylko raz nacisnąć.
Jak wam się podoba? So far so good?
Fajnie.
Fajnie, fajnie, no. Zaraz zobaczymy, co tam dalej będzie.
Powoli, za szybko obrotach.
Ale tak jak mówię, jak na razie wygląda bardzo fajnie. Okej, wy jeszcze tego nie widzicie, bo na kamerze tak nie widać, ale jest tutaj przepięknie. Jestem zakochana i zostaję tu chyba na stałe. <laughs> Masz psa?
Mam.
<laughs> Wygląda, jakby z tobą był. <laughs> Przepięknie. Ja uwielbiam takie miejsca. W ogóle woda bardzo uspokaja.
Zdjęcie kamienia?
Co? No, zobacz, że to jest kamieniem, masakra.
O, tam jest fajnie.
Deszcz zaczyna padać, ale i tak jest pięknie. Żebym mogła tu mieszkać. W tym domu tam. Ech. Tutaj zobaczcie sobie, normalnie rzeka wpływa do morza. Jaka czysta woda. Pięknie. Co?
Tutaj rzece.
Zrobić zdjęcie?
Można zrobić zdjęcie.
O, okej.
Filip, jak Ci się podoba?
Bardzo fajnie.
Bardzo fajnie.
Ładnie się.
Tak jak już Wam mówiłam na początku, bardzo dużo pracuję. I jak mówię dużo, to naprawdę dużo. Teraz ten miesiąc jest wyjątkowo ciężki, dlatego nie jestem pewna, czy dam radę dodawać filmy raz w tygodniu. Jeżeli mi się to nie uda, to z góry bardzo przepraszam. W następnym miesiącu już będę miała trochę mniej pracy, dlatego że teraz ten miesiąc to jest ten taki największy sezon. Najwięcej ludzi do nas przypływa, mamy bardzo dużo rzeczy, które są organizowane dla młodzieży, dlatego że jest przerwa wakacyjna. A więc w następnym miesiącu na pewno postaram się troszkę więcej nagrywać, dodawać. Teraz jak mam jeden dzień wolny, to naprawdę nie mam czasem na to siły, choćbym chciała.
Nie wiem, gdzie go położyłem.
Wiecie, potrzebuję ten dzień, żeby się trochę zregenerować. Dzisiaj mam wyjątkowo dzień wolny, dlatego że Elizabeth mnie zastępuje w pracy, żebym właśnie mogła tutaj być z Filipem i z Radkiem. I już chyba z 10 razy to powiedziałam, ale jest tutaj przepięknie, mogłabym tutaj zostać na stałe. I mega zazdroszczę, słuchajcie, tym ludziom, którzy tam mieszkają. Widzicie tam w tych domach. Bo wyobraźcie sobie, oni mają ten widok codziennie rano, pewnie dla nich to jest nic takiego, ale jak fajnie się budzić właśnie do takiego widoku. Wypić sobie rano kawę i o, jeszcze jak świeci słońce i jest ładna pogoda, to już w ogóle. Co robicie?
Źle.
Siedzę na kamieniach, ale mam wrażenie, że zaraz będę miała mokry tyłek. Oj, a my tu zostajemy, czy idziemy tam dalej?
Idziemy dalej. Jedziemy na klif.
Idziemy na ten klif tam?
Mhm.
A że ty chcesz tam wejść?
Trzymaj.
Aha, ale którędy? No i słuchajcie, zaczęło padać. Ale nic nie szkodzi, bo i tak jest zajebiście. Teraz jedziemy z innej strony i spróbujemy wjechać tam na ten klif, bo niestety nie dało się przejść tej rzeki. Szkoda, że zaczęło padać, dlatego że na apce pokazywało, że nie będzie padać. Niestety na BBC Weather nigdy nie pokazuje dobrej pogody. Powinnam się już w sumie do tego przyzwyczaić. Teraz podjechaliśmy z drugiej strony. Mam nadzieję, że uda nam się wejść na ten klif od góry. Tutaj już w ogóle, zobaczcie, jest tak peaceful. No.
Tutaj musisz coiny mieć.
Ja nie mam coinów.
Ja nie mam nic. Ja mam kurde same papierkowe.
A jak nie masz, to co mandat dostaniesz?
To jest 3 funty.
No ale nie mam 3 funtów.
Pewnie tak.
Teraz się trochę przejaśniło, na szczęście przestało padać. Mam nadzieję, że już padać nie będzie. Szkoda, że nie ma słońca, bo i fajniej by zdjęcia wyglądały i też, wiecie, jakoś by fajnie było posiedzieć sobie na plaży czy coś, a tak to jednak jak pada, trochę mokro, zimno. Okej, robię update'a. Nie zapłaciliśmy za parking, bo nie mieliśmy czym. Pewnie dostaniemy mandat. Teraz jesteśmy chyba na czyimś prywatnym terenie i tak naprawdę nie wiemy, czy możemy tu być. W ogóle to ty wiesz, gdzie my idziemy?
Nie wiem, przed siebie.
Zaraz wam pokażę, gdzie jesteśmy. Dobra, mam nadzieję, że gdzieś dojdziemy.
Póki nie ma żadnych psów pasterskich, to spoko.
No jak będą psy, to za nas pogonią.
Prawda jest taka, że nigdzie nie było, wiesz, znaków, żeby nie wchodzić, nie?
No teoretycznie tak. Jest tu mega pięknie, mam problem z muchami. Nie wiem, pewnie ich nie widzicie, ale przypałętały się do mnie pewnie przez to, że mam jasną bluzę. Nie wiem, co one ode mnie chcą, ale jest ich bardzo dużo i mnie zaczynają trochę irytować. Może powinnam bluzę ściągnąć. Jezus, jak tu jest pięknie. Nie ogarniam. Weszliśmy na samą górę, wyżej chyba się już nie wejdzie. Pogoda jest ładna, deszcz nie pada. Wygląda fantastycznie. Ale się zmęczyłam. Masakra. Filip, przecież ja nie spadnę. Zobacz, tu jeszcze ile jest miejsca, nie musisz się bać. 7 tych klifów jest, dlatego to się nazywa 7 sióstr. Beautiful. Chłopaki, podsumowanie. My już teraz wracamy do samochodu, mamy jakieś 3 km do przejścia. I jak wam się podobało?
Ładnie.
Ładnie? Zajebiście.
Za dużo chodzenia.
Nie chcę się wracać. Jakbym jutro miała wolne, to myślę, że zostalibyśmy na noc w jakimś hotelu. No ale z racji tego, że muszę iść do pracy, to trzeba wrócić. Szkoda. Teraz wyszło, zobaczcie, wyszło. Teraz wyszło słońce. Szkoda, że nie było od samego początku, ale dobrze, że wyszło chociaż na trochę. I jeszcze pojedziemy może coś zjeść, ale już bez sensu mi nagrywać. Mam nadzieję, że jakoś uda mi się posklejać tego vloga i wam się spodoba. Pa! <laughs> Ile w was normalnie życia.
Wszystko się zdrainowało.
<laughs>